Witam serdecznie hodowców, klientów sklepu Zdrowy Ptak. Dzisiaj może nietypowo, bo jestem sam, bez Jacka. Może nie do końca sam, bo jest ze mną moja samiczka. Kom, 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 kom. No, chciałabyś orzeszka? Nie mam. Jestem bez Jacka. Jacka powołała armia. Wrócił do wojska. No takich komandosów to na pewno potrzebują. No i dlatego jestem sam. Pierwszy raz nagrywam film telefonem. Nie wiem, czy to wyjdzie. Ale wracając do tematu. W Katowicach mieliśmy premierę nowego eliksiru, nowej generacji. Eliksir nowej generacji, niby stary, niby nowy, no jedni mówią tak, jedni tak. No. <clears throat> Można powiedzieć, stary eliksir w nowej odsłonie. Nowa generacja. Na czym polega nowa generacja? Przez 2 lata był testowany, klienci mojego sklepu wiedzą, bo dostawali za darmo do testów próby butelki. No i produkt wyszedł, okazało się rewelacją. Wszystkie składniki zostały podwojone, potrojone, niektóre pięcio-sześciokrotnie. Zostały dodane składniki, zostało zmienione dawkowanie. Dawkowanie jest teraz 7,5 ml na litr, a nie jak wcześniej 15. Także za cenę 140 zł mamy jakby dwie butelki, tak? A wcześniej płaciliśmy 114 zł za litr. Teraz 140, ale mamy jakby podwójną dawkę. <clears throat> Co chciałbym jeszcze powiedzieć o tej butelce. Teraz tak. Bardzo mało sklepów do tej pory kupili ode mnie, zakupiło nową generację. Także chciałem Wam powiedzieć, jak rozpoznacie. Nowa butelka ma datę ważności na korku. W kilku językach, w kolorach flagi belgijskiej jest napis nowa generacja. To jest dla rozpoznania. Są dwa kody kreskowe. Dwa kody kreskowe. Dlaczego? Jeden jest na sklep, jeden jest na aptekę, bo jak wiecie, jak już wcześniej kiedyś mówiłem, produkty marki De Reiger można kupić, zamówić sobie w Belgii w aptekach.
Także jeżeli ktoś ma ochotę zakupić, zwróćcie na to uwagę, żeby był napis nowa generacja, żeby was ktoś tam nie oszukał i niechcąco 30 zł przepłacicie, a kupicie tą starą formułę. Ja w sklepie już jej osobiście nie mam. Już mam tylko nową generację i proszę, jak gołąbek się czuje w sklepie praktycznie jak u siebie. Co jeszcze do marki De Reiger? Mamy też nowe katalogi. Zapraszamy do zakupu. Tak jak mówię, cena 140 zł. W promocji mamy zestaw lotowy za 1000 zł. 8 produktów za 1000 zł. Do tego każdy dostanie od nas czapkę i koszulkę polo. No kurde, nie mam akurat teraz, mam na magazynie. Czapka i koszulka polo do zestawu gratis. Każdy, kto u nas zrobi zakupy, dostanie taki notes hodowlany. Można sobie zapisywać lęgi, pary, gołębie spisywać. Taki standard jak każdy notes. Tak jak tutaj widać szybko, rok hodowlany, numer celi, samiec, samica, data lęgu, numer obrączki rodowej, jakieś tam sobie uwagi możemy zapisać, tak? Następnym produktem, którym szybko chciałbym opisać, jest nasze naturalne bagno. Szum się robi. Wcześniej był mor koncentrat, czy z Baksa koncentrat. Teraz już i polskie firmy zaczynają robić. Ja wam powiem jedno. Już nie będę mówił o podróbkach, ale naszego produktu nie da się podrobić, bo nasz produkt nie jest robiony. Naturalne bagno jest tak naprawdę tylko wydobywane i pakowane do karnistra i to wszystko. Tutaj nic nie dokładamy. To jest 100% natura. To nawet nie, że jak niektóre produkty mają w nazwie naturę, ale tu jest naprawdę 100% natura. Tu jest wydobycie jest nawet do kilometra pod ziemią. Jest, składników ma nawet do 350, 300, 350. Mówię 300, 350, bo to różnie przy wydobyciu bywa. To tak jak załóżmy, nie wiem, z węglem. Jest mniej kaloryczny, bardziej kaloryczny. To zależy, na jakie źródło się po prostu trafi. Ale te minimum 300 zawsze ma.
Cena 144 zł za 5 litrów. Myślę, że to jest super cena. Ci, co już ode mnie kupują, to wiedzą, jaki to jest produkt. No co, zapraszam, zapraszam. I też każdy przy zakupie karnisterka dostaje taką wkładkę do misy lęgowej w gratisie. I oczywiście notes w gratisie. A wracając jeszcze do eliksiru, eliksir też jest. Eliksirów jest tak dużo na rynku, ale to tylko tyle, że nazwa, bo każdy produkt, wiadomo, jest inny. Jedni próbują zrobić coś na naszym wzorze, jedni próbują nazwą, jedni próbują coś tam mniej więcej, wszyscy jod, jod, no tak, jod jest jednym z głównych składników, ale to nie wszystko. Nasz eliksir jest produkowany 75 lat, 75 lat, a wszystko, co powstało później, no to jest, że tak powiem, wzorowane na naszym eliksirze. Także koledzy, film króciutki, słabo, że bez Jacka, ale zapraszam do zakupów. Tak jak mówię, przy zakupie zestawu lotowego jest promocja, będzie kosztował 1000 zł, równiutko 1000 zł, 8 produktów, koszulka, polo i czapka w gratisie. No i oczywiście zapraszam klientów stacjonarnych, tak jak zwykle jest ekspres do kawy, można sobie wypić kawkę. U mnie zawsze, nie ma problemu. Dama obsługuje. Także zapraszam. Pozdrowienia dla Jacka.